Crime and Investigation Polsat. Produkcja oryginalna. Zapraszamy na podcast Dzieci, które zabijają. Zrealizowany na podstawie serii dokumentalnej True Crime o tym samym tytule, którą możecie zobaczyć w telewizji Crime and Investigation Polsat. Jak wychowanie w ortodoksyjnych rodzinach i społecznościach wpływa na dzieci? I co dzieje się, kiedy nagle są zmuszone zmierzyć się ze światem zewnętrznym, obcym, pełnym nieznanych dotychczas norm i zasad? Czy dziecko ma szansę odnaleźć się poza znanym sobie światem? Czy jest w stanie funkcjonować w nim poprawnie?
Każdy ma jakieś tajemnice. Nieważne, jak głęboko pogrzebana jest prawda.
Tylko nam się wydaje, że znamy sąsiadów.
Kłamstwa zawsze wyjdą na jaw. Pogrzebani za domem w soboty od 20 na Crime and Investigation.
Dzieci, które zabijają. Parley Dutson. W okolicy gór Zion, w Colorado, w Arizonie, mieszkają członkowie FLDS, fundamentalistycznego Kościoła Jezusa Chrystusa Świętych w Dniach Ostatnich. Wyznawcy tej religii wywodzą się od Mormonów. Praktykują poligamię i trzymają się bardzo surowych zasad. Nie piją alkoholu, nie palą papierosów, nawet nie piją kawy. Mężczyźni za to mają wiele żon, a co za tym idzie liczne potomstwo. I to właśnie z poligamii członkowie FLDS są znani najbardziej. Ponieważ rząd amerykański nie uznał ich oficjalnie za kościół, najbardziej ortodoksyjna grupa fundamentalistów odcięła się od Mormonów. Wyjechała z Salt Lake City i zamieszkała w Colorado City, gdzie zdominowała całą społeczność. Miasto wygląda, jakby zatrzymało się w czasie. Panuje tam specyficzna atmosfera. Wszystkie kobiety chodzą w długich spódnicach i nie używają makijażu. Każdy mężczyzna ma co najmniej 3 żony, które wykonują jego polecenia. W tej kulturze głowa rodziny czy kościoła może wymagać od kobiety, a nawet od młodej dziewczyny, posłuszeństwa także w sferze seksualnej. W społeczności FLDS mężczyzna może wszystko. O jego pozycji zarówno na ziemi, jak i w przyszłym życiu świadczy liczba żon oraz czy były one dziewicami w chwili zawarcia związku małżeńskiego. Najtrudniejsze w tym wszystkim jest wychowanie dzieci.
W tak ściśle kontrolowanym systemie dzieci nie są w stanie rozwijać skrzydeł ani walczyć o własną niezależność. To niszczy ich poczucie wartości i rodzi przekonanie, że życie polega na bezwzględnym wykonywaniu cudzych poleceń. Na czele kościoła FLDS stał Warren Steed Jeffs. Wyznawcy uważali go za proroka. Swoją funkcję odziedziczył po ojcu. Warren, wcześniej nauczyciel w liceum, nagle stał się liderem, prorokiem. W momencie przejęcia przywództwa poślubił wszystkie żony swojego ojca, w sumie około 60 kobiet. Był niezwykle surowy. Mieszkał w największym domu, otoczony najpiękniejszymi i najmłodszymi kobietami. Zakazał wyznawcom oglądania telewizji, słuchania radia oraz grania w gry. Miał pełnię władzy i był uwielbiany. Warren zachęcał młode dziewczyny, by zachowały czystość aż do ślubu. Nagrał nawet serię filmów, które puszczano młodym dziewczętom. Zachęcał je do skupienia się na poczuciu jedności. Mówił im, kiedy kogoś dotykacie, przekazujecie mu boskie ciepło. Mężczyźnie, dziecku, a nawet przedmiotowi. W swoich nagraniach nawoływał do posłuszeństwa mężczyznom. Mówił, jak należy się ubierać i zachowywać. Warren Steed Jeffs powtarzał jedną mantrę: bądź słodka. Zachęcał dziewczęta, by były dobre i robiły wszystko, żeby uszczęśliwić proroka. W rzeczywistości były to zawoalowane komunikaty o podłożu seksualnym. Warren wydawał dziewczyny za swoich przyjaciół i popleczników. A gdy po czasie zorientował się, że zaczyna ich brakować, postanowił pozbyć się chłopców. Dodatkowo chciał, by dziewczęta pozostały czyste i obawiał się, że młodzi chłopcy mogliby je sprowadzić na złą drogę. Rodzice nie reagowali na tę decyzję. Byli gotowi zrobić dla Warrena wszystko. Chłopców wywożono daleko od domu i porzucano na pustkowiu. Jednym z nich był 17-letni chłopak, Parley Dutson. Jego ojciec miał 4 żony. Parley miał 32 braci i kilka sióstr. Pochodził z bardzo konserwatywnej rodziny praktykującej poligamię. Był wychowany w duchu FLDS, przyzwyczajony do traktowania kobiet z wyższością i podporządkowaniu ich woli mężczyzn.
Parley, wyjątkowo przystojny i towarzyski, rzucał się w oczy, zarówno dziewczętom, jak i starszyźnie. W społeczności, gdzie liczba dziewcząt była ograniczona, przystojni młodzi chłopcy stanowili zagrożenie. Warren Jeffs nakazał rodzicom pożegnać się z synem. Jego ojciec nakazał mu się więc wyprowadzić i powiedział, że odtąd dla niego nie istnieje. Miał zniknąć na zawsze z ich rodziny i wspólnoty. Młody Parley nie był jednak przygotowany na konfrontację ze światem zewnętrznym. Nie znał go. Był przerażony. Rodzice przecież zawsze mu powtarzali, że jeśli opuści wspólnotę, trafi prosto do piekła. Zmuszony do samodzielności, chcąc czuć się bezpiecznie, Parley kupił broń. Zamieszkał z grupą innych wyrzuconych nastolatków w West Jordan w stanie Utah. Był skończony, nie miał do czego wracać. Każdy w społeczności żył w strachu, że jeśli zawiedzie, zostanie mu odebrane wszystko i pójdzie do piekła. Parley codziennie przypominał sobie słowa rodziców. Jeśli odejdziesz, trafisz do piekła. Mieszkał z 8 innymi wyrzuconymi z sekty nastolatkami w małym mieszkaniu. Wszyscy wierzyli, że czegokolwiek nie zrobią i tak są skazani na potępienie. Od małego wmawiano im, że jeśli zboczą z wyznaczonej ścieżki, przepadną. W pewnym momencie uznali, że skoro już są potępieni, mogą przynajmniej skorzystać z życia. Parley mówił wprost. I tak pójdę do piekła, więc będę brał narkotyki i sypiał z każdą napotkaną kobietą. Wszyscy za wszelką cenę próbowali przystosować się do nowego stylu życia, a w zasadzie nauczyć się go. Wyrzuceni przez najbliższych byli podatni na wszelkie pokusy. Uciekali więc w narkotyki i alkohol, żeby wypełnić pustkę. Czas mijał. Odrzucony przez rodzinę Parley zaczął jednak odzyskiwać nadzieję dzięki poznaniu Carrie Hopkins. Carrie miała 15 lat. Była atrakcyjną blondynką, bardzo lubianą przez rówieśników. Parley zakochał się w niej bez pamięci. Była miłością jego życia, a ona uwielbiała spędzać z nim czas. Mama Carrie zaakceptowała Parleya i traktowała go jak własnego syna. Przyjęła go do rodziny z otwartymi ramionami. Zapraszała na niedzielne obiady i uważała za odpowiedniego chłopaka dla swojej córki. Jednak Parley nie potrafił odciąć się od przeszłości. Przekonany, że i tak czeka go piekło, podobnie jak inni wyrzuceni chłopcy, wciąż uciekał w imprezy i narkotyki. Zaczął ich sporo nadużywać.
W pewnym momencie spotkał dealera, który sprzedał mu grzyby halucynogenne, mimo że Parley nie miał przy sobie pieniędzy, żeby za nie zapłacić. Obiecał jednak, że spłaci dług. Dealer ostrzegł go. Wiesz, co się stanie, jeśli tego nie zrobisz. Parley odpowiedział, że wie. Wrócił do znajomych i do Carrie. Mimo że ta prosiła go, by już nie pił, Parley z ochotą palił marihuanę, pił alkohol, a potem zażył halucynogenne grzyby. Pod wpływem narkotyków wpadł w paranoję. Powtarzał, że ktoś skrzywdzi jego dziewczynę i znajomych. W szale wyjął ukrytą w sypialni broń. Gdy zobaczył przez okno światła jadącego samochodu, wpadł w jeszcze większy popłoch. Był przekonany, że to po niego przyjechali. Wierzył, że to dealer, który sprzedał mu narkotyki. Był przekonany, że grozi mu niebezpieczeństwo. Wszedł do salonu i zaczął wymachiwać bronią. Znajomi w popłochu zaczęli uciekać. Na pytanie, co go uspokoi, odpowiedział, że chce uprawiać seks z Carrie. Dziewczyna stanowczo odmówiła, ale Parley nie potrafił znieść odmowy. Totalnie stracił nad sobą kontrolę. Wycelował w nią broń i zażądał. Ściągaj majtki. Carrie błagała. Odłóż broń, proszę. I wtedy strzelił. W tył głowy. Był w tak fatalnym stanie, że kiedy Carrie upadła na ziemię, nie zorientował się, że zrobił jej krzywdę. Ściągnął jej bieliznę i usiadł obok niej na podłodze. Przerażeni znajomi uciekli z mieszkania. Policja zastała Parleya siedzącego w bieliźnie, mówiącego do siebie bardzo wulgarne rzeczy. Funkcjonariusze opisali jego zachowanie jako przerażające. Mówił: zdychaj, suko, będę cię pieprzyć, aż umrzesz. Mimo że celowali do niego z broni, Parley wydawał się nie wiedzieć, co się dzieje. W areszcie nadal zachowywał się w sposób dziwaczny. W radiowozie udawał ruchy seksualne, poruszając biodrami. Carrie została przetransportowana do szpitala. Niedługo potem zmarła. Gdy Parley uświadomił sobie, że zamordował jedyną osobę, którą naprawdę kochał, był przerażony. Kompletnie się załamał. Parley Dutson został oskarżony o morderstwo pierwszego stopnia oraz o brutalną napaść na tle seksualnym. Nie było wątpliwości, że to on strzelił do Carrie. Sąd miał jedynie stwierdzić poziom jego upojenia alkoholowego i wydać wyrok skazujący. Według prokuratury działał z premedytacją. Wiedział, co robi. On nie zgadzał się z tym i twierdził: nikt nie starał się mnie zrozumieć. Wszyscy założyli, że zasługuję na najwyższą karę. Przemilczeli fakt, że działałem pod wpływem narkotyków. Jednak specjaliści podkreślali: marihuana, grzyby halucynogenne i alkohol nie sprawiają, że człowiek sięga po broń i celuje w ukochaną osobę.
W Parleyu obudziła się mroczna, głęboko skrywana natura. To, kim się stał, wynikało z faktu, że wychował się w świecie, w którym mężczyźni dostawali wszystko, czego chcieli, a kiedy ktoś im odmawiał, sięgali po przemoc. W taki sposób Parley został wychowany. Gdy Carrie odmówiła seksu, obudziła się w nim złość, pielęgnowana przez całe życie. W jego przekonaniu Carrie nie miała prawa odmówić. Wierzył, że zadaniem kobiet było spełnianie zachcianek mężczyzn. W społeczności FLDS kobieta nie ma prawa odmówić. Tego właśnie dopuściła się Carrie, a w tamtej kulturze było to nie do pomyślenia. Po 5 godzinach obrad ława przysięgłych uznała Parleya Dutsona winnym morderstwa. Zgodnie z prawem obowiązującym w stanie Utah został skazany na minimum 15 lat więzienia, bez możliwości apelacji. Parley przyznał: nigdy nie chciałem, żeby tak się stało, ale jestem tu, by zapłacić za to, co zrobiłem. To był wypadek. Kochaliśmy się z Carrie. Zrobiłbym wszystko, by cofnąć czas. Dla Parleya Carrie była miłością życia. Teraz codziennie musi żyć ze świadomością, że to on brutalnie ją zamordował. Wspominał ją jako dobrą i piękną dziewczynę. Przyznawał, że nie pamięta, dlaczego to zrobił. Twierdził, że nie miał żadnego powodu i działał pod wpływem narkotyków, co jego zdaniem dowodziło, jak niebezpieczne są te substancje. Ale według ekspertów nie chodziło o narkotyki. Źródłem tragedii był sposób, w jaki Parley został wychowany. Chłopak stara się teraz utrzymywać bliskie kontakty z rodziną. Na tyle, na ile pozwala mu zakład karny. Wierzy, że to czyni go lepszym człowiekiem. Marzy, by po wyjściu na wolność wrócić do bliskich i zamieszkać z nimi. W przewrotny sposób udowodnił, że dla niego jedynie życie we wspólnocie miało sens. Poza nią, jego zdaniem, działy się wyłącznie złe rzeczy. Ta tragedia sprawiła, że zapragnął wrócić do jedynego stylu życia, jaki znał. Wychowany w przekonaniu, że przywódca ich wspólnoty jest prorokiem, nigdy tego nie zakwestionował. W jego oczach powrót do wspólnoty oznaczał wolność. A Warren Jeffs, rzekomy prorok, w 2011 roku został skazany na dożywocie za gwałt na dziecku. Parley Dutson miał wyjść na wolność w 2024 roku, ale do dziś nie ma żadnych informacji na ten temat, więc prawdopodobnie nadal pozostaje osadzony w zakładzie karnym w Utah.
Jeśli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału na YouTubie, to warto to zrobić, aby nie przegapić naszych podcastów i innych materiałów, które publikujemy. Jeśli chcesz podzielić się z nami swoją opinią na temat tego, czego właśnie wysłuchałeś, to zapraszamy do zostawienia komentarza. Za każdy dziękujemy. Jeśli interesuje Was tematyka True Crime w najlepszym wydaniu, oglądajcie telewizję Crime and Investigation Polsat. Informacje o tym, gdzie znajdziecie stację, podajemy w opisie podcastu.